To jest problem rządu niemieckiego i tutaj uważam, że członkostwo Polski w Unii Europejskiej nie ma nic do tego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę.
Mogę? Tak? Dobra. To ja mam pytanie do pana Damiana Raczkowskiego. W jaki sposób pan i pana partia, jeżeli się dowiemy, że są to imigranci ekonomiczni, w jaki sposób my ich jakby każemy im wrócić? W jaki sposób?
Ja jestem prawnikiem, ale akurat nie specjalizuję się w kwestiach prawa międzynarodowego, ale są regulacje, które takie rzeczy określają. Tak jak ktoś chce wyjechać na przykład do Stanów Zjednoczonych, ma wizę, tak, wlatuje na teren Stanów Zjednoczonych, ale jeżeli urzędnik emigracyjny nie pozwoli mu na dostanie się do kraju, to po prostu odsyła się go najbliższym samolotem do miejsca, z którego przybył. I tak samo w moim przekonaniu będzie to miało miejsce z imigrantami. Jeżeli przybyli na brzeg Grecji, tak, z Turcji, to rozumiem, że wrócą na teren Turcji.
Mogę?
Proszę.
I jak rozumiem, pan wierzy, że tacy ludzie, co są na przykład teraz na Węgrzech, wrócą. Bez żadnych problemów wrócą. Nie zostaną, tylko wrócą.
No, każde państwo stosuje środki przymusu bezpośredniego i ma prawo chronić swoich granic. No, jeżeli my każdego dnia mamy problem z osobami, które chcą nielegalnie przekroczyć granicę Polski. No, na pewno Państwo słyszeliście o takich sytuacjach i tym, co robi Straż Graniczna. I Straż Graniczna właśnie taką funkcję pełni i sobie jakoś dobrze radzi. I wiem, że nie każdy, kto chce przekroczyć naszą granicę nielegalnie, może u nas zostać.
Proszę, ostatnie pytanie.
Ale jest różnica, jeżeli osoba chce dopiero wkroczyć do państwa, a jak już jest w środku. No jest różnica. Tak sądzę.
Wie pan, no, to takiego delikwenta zamyka się w ośrodku zamkniętym, ustala się, skąd pochodzi, skąd przybył. Jeżeli woli tkwić w polskim więzieniu, niż wrócić do miejsca, w którym żyje, no to jego problem. No ale nie sądzę, żeby to był łatwy wybór też dla tych ludzi. Z tym, że tak jak mówię, No trudno mi mówić szczegółowo tutaj o zasadach, ale są ośrodki zamknięte, w których przebywają też Czeczeni, których tożsamości trudno zweryfikować. No i do momentu, w którym oni służby państwa nie ustalą, skąd pochodzą, to trudno takiej deportacji dokonać, ale później ona się dokonuje po prostu.
Dziękuję. Teraz zamykamy już czas na pytania. To jest debata przedwyborcza, więc jeszcze poproszę każdego z panów o to, czym chcieliby się państwo zająć w Sejmie, już będąc posłami, albo czym się panowie zajmowali i za lub przeciw czemu głosowali, już będąc posłami. Proszę o odpowiedź pana Adama Andruszkiewicza.
No, ja jeszcze posłem nie byłem, natomiast 10 lat działam społecznie tutaj na Podlasiu, w naszym mieście Białymstoku. Organizuję szereg inicjatyw społecznych. Bywałem też w szkołach, chociażby u was w szkole nie byłem, natomiast w kilku szkołach byłem białostockich, gdzie za darmo organizowaliśmy lekcje o żołnierzach wyklętych, tak, lekcje historii. Zorganizowałem kilka marszów niepodległości, marsze żołnierzy wyklętych, tak. Takie inicjatywy jak Kupuj Polskie Produkty, czy Kocham Polskę, taka fajna inicjatywa społeczna. Moim celem jest przede wszystkim, tak jak mówiłem na wstępie, czyli reprezentowanie młodego pokolenia. Średnia wieku liderów partyjnych w Polsce jest bardzo duża, chyba jedna z największych w Europie. Niestety uważamy, że to nie przekłada się na reprezentowanie naszego interesu jako młodych ludzi. I celem naszym, młodego pokolenia, jest to, aby do tej polityki wejść, aby zrobić ten wyłom w systemie, dlatego że musicie wiedzieć o tym, że jak w 1989 roku podobno upadała komuna, no to od tego momentu mamy tych samych ludzi w Sejmie, tak? Tych samych liderów, 26 lat, ci sami ludzie wymieniają się władzą. I najważniejsze jest to, że nikt z nich nie ponosi żadnej odpowiedzialności karnej za błędne decyzje, za afery taśmowe, gospodarcze i inne, tak, etc., etc. Nikt z nich nie ponosi żadnej odpowiedzialności, każdy czuje się bezkarnie, a największą karą jest to, że zasiądzie w ławach opozycji i będzie wiódł bardzo ciężkie życie, zarabiając 10 tysięcy złotych miesięcznie. To jest największa kara dla polityka obecnie w Polsce i my musimy to zmienić. Kwestia, czy pójdziecie na wybory, czy weźmiecie sprawę w swoje ręce, czy zagłosujecie na młodych ludzi, czy zostaniemy w domu i będziemy nadal patrzeć na to, co się dzieje z naszym krajem i będziemy po prostu kupować bilety do Londynu, do Brukseli, aby wyjeżdżać. Paweł Kukiz w wyborach prezydenckich miał 20%, w Białymstoku 24%. Teraz sondaże pokazują, że jesteśmy powyżej progu wyborczego. Ja jestem liderem listy, więc mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się, jak już będziemy w Sejmie i będziemy mówić w konkretach, jak mam wam pomóc. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Dziękuję. Pan Marcin Sawicki.
Proszę Państwa, zupełnie tutaj jak w Sejmie, Lewica kłamie, Platforma lawiruje, a PiS kręci. Natomiast co ja już zbudowałem, co zrobiłem, poza tym, że byłem tam przewodniczącym samorządu Politechniki Białostockiej, to Zbudowałem firmę od zera, bez pomocy tatusia i mamusi, bez pomocy Unii Europejskiej. Zbudowałem firmę, która zatrudnia 60 osób, której średnia płaca jest wyższa jak średnia w Białymstoku. No to, czym chciałbym się zająć przede wszystkim, to tym, żeby zadbać o to, żeby właśnie można było w innowacyjny sposób budować miejsca pracy przede wszystkim na Podlasiu. Czyli nie interesuje mnie górnictwo, ani przemysł stoczniowy, tylko interesują mnie przede wszystkim usługi, czyli kierunek, w którym się przede wszystkim kształcicie. I to jest to, na co chciałbym zwrócić przede wszystkim uwagę. Nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, ale od nowego roku, od stycznia wchodzą przepisy uchwalone przez tutaj panów zebranych, które będą mówić o tym, że umowy zlecenia w momencie, kiedy jesteście uczniami bądź studentami, będą składkowane. Oznacza to, że jeżeli zarabiacie około 12 zł, tak ulubione, prawda, przez tutaj tych panów mówi się 12 brutto, żeby wszyscy byli, no to dobrze. No to w momencie, kiedy zarabiacie 12 brutto, a jesteście studentami, a w przypadku do tego, gdybyście nie byli, będziecie zarabiać 2 zł mniej na godzinę, a pracodawca zapłaci 2 więcej. To jest między innymi skutek i wynik tutaj tych panów. Ci panowie będą mówić wam o tym, że słuchajcie, chcemy miejsca pracy, ale to nie wy tworzycie miejsca pracy, nie pan, ani nie pan. To nie wy będziecie mieszkać z tymi imigrantami. Zamkniecie się w swoich strzeżonych osiedlach, w swoich limuzynach, zasłonicie się borem, a wy tutaj zebrani będziecie po prostu mieć bezpośrednio z nimi kontakt, tak jak uczniowie między innymi Szkoły Podstawowej nr 26 na Białostoczku, gdzie ostatnio jak robiliśmy konferencję, dziewczynki już chodziły, prawda, w burkach, tylko jeszcze twarze nie zasłonięte, ale już w chustkach. A? To dziewczyny z ośrodka, to właśnie Czeczenki malutkie. A? Więc już powoli mamy tak naprawdę wynik tego. Tutaj widzimy panie, słuchajcie, piękne dziewczyny, spódnice, bluzeczki, elegancko. Bardzo mi się to podoba. I słuchajcie dziewczyny, jeżeli chcecie dalej ubierać się tak jak chcecie, to głosujcie na partię KORWiN. Mieliśmy najlepszy wynik w wyborach prezydenckich i Europarlamentu w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pan Arkadiusz Waszkiewicz.
Drogie panie, szanowni panowie, nie będę wam mówił o tym, że jak zagłosujecie na mnie, czy jak zostanę posłem, to w ogóle będzie świeciło słońce, biegały jednorożce i tam gdzieś tęcza w oddali. Nie powiem, że zmienię system, ponieważ nikt jak Lewica Polska i Sojusz Lewicy Demokratycznej ten system budowali. Wiemy, że ma on liczne niesprawiedliwości, nie działa na wielu płaszczyznach, ale chcemy, by był bardziej sprawny. To rządy lewicowe wynegocjowały wstąpienie Polski do NATO, co jest fundamentem naszego bezpieczeństwa. To lewicowy rząd wynegocjował wejście do Unii Europejskiej, która stała się impulsem do rozwoju infrastruktury krajowej.
Chcę być w parlamencie, by innym żyło się troszeczkę lepiej. Nie mówię, że będzie fajnie, cudnie, super, że Polacy będą setkami tysięcy wracać z krajów Zachodu, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z Belgii. Nie, tak nie będzie. Chcę, tak jak pisał wielki Diderot, zużywać się w ciężkiej pracy, a nie rdzewieć w bezczynności, bo Warszawa jest miastem specyficznym i często po latach pracy w niej nie widać tych problemów, które dręczą prowincję, taką jak podlaską prowincję, te województwa mniej rozwinięte. I na rzecz rozwoju tychże społeczności i tychże regionów chciałbym działać. A mówiąc nieco ad vocem do pana Adama Andruszkiewicza, te same twarze, które są w parlamencie od 25 lat, to jest 5 posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tyle.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana posła Damiana Raczkowskiego.
Tak, ja jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie, za uwagę. Jestem pod wrażeniem, że tyle osób tu przyszło i chciało nas słuchać, chyba że to był obowiązek, ale mimo wszystko dziękuję za ten aktywny udział i za pytania. I chciałbym powiedzieć tak, odwołując się do pana Marcina Sawickiego, że no niekoniecznie pan prawdę powiedział, bo powiedział pan, że uchwaliliśmy minimalną pracę 12 zł za godzinę w Sejmie z posłem Żalkiem, więc takiego głosowania nie było i
Składki wzrosły
mija się pan z prawdą.
Ale wprowadziliście opodatkowanie minimum zleceń czy nie?
Dobrze.
Panie
Dobrze, dobrze.
Tak czy nie?
Marcinie.
Proszę się nie podniecać, spokojnie.
Wprowadziliście.
Ja panu nie przerywałem. Ja państwa nie proszę o głos, ale proszę o to, żebyście zajrzeli na moją stronę internetową, na mojego Facebooka. Być może mając chwilę czasu i chęci będziecie wiedzieli o tym, co przez wiele lat mojej pracy realizowałem. Ja jestem prawnikiem, chciałbym pracować w komisjach. Może to nie jest zbyt spektakularne, nie pozwala na to, żeby często występować w mediach, ale daje satysfakcję takiej fajnej, żmudnej pracy, w której ja się kształciłem. I odpowiadając bezpośrednio na pytanie pana prowadzącego, chciałbym dokończyć zmiany w przepisach ustawy Prawo energetyczne z racji na to, że od kilku lat się w tych kwestiach specjalizuję i że uda się doprowadzić w końcu do uchwalenia przepisów, które by kwestię podziału kosztów ciepła w budynkach wielomieszkaniowych uregulować. Także to jest taka specjalizacja, którą się teraz zajmuję. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Pan Piotr Jan Rakowski.
Proszę Państwa, bo chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że też prowadzę działalność gospodarczą w branży informatycznej, powiedzmy sprzedaję oprogramowanie, wdrażanie oprogramowania, hostingi i tak dalej. Także od wielu lat prowadzę działalność gospodarczą i no, jak wszyscy, jak bardzo wiele osób w Polsce zmagam się z biurokracją, z przepisami. Wszyscy wiedzą dobrze, jak ciężko jest prowadzić działalność gospodarczą i przez 25 lat naprawdę kolejne rządy tutaj nie przeszkadzały jak mogły, żeby praktycznie wypychały młodych ludzi za granicę, bo nie widzieli tutaj dla siebie szans, perspektyw, woleli podejmować pracę najemną właśnie za granicą, wcześniej w Stanach, teraz w Unii Europejskiej, bo są takie możliwości. Także na pewno w Sejmie zajmowałbym się likwidacją barier w prowadzeniu działalności gospodarczej, a jest co robić. Także dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana posła Jacka Żalka.
Najlepiej chyba ilustruje przykład tego, jak złe rządy mogą doprowadzić do katastrofy, sytuacja dwóch miast z okresu, kiedy wasi rodzice byli młodzieńcami. Detroit, jedno z najbogatszych miast świata, i Singapur, jedno z najbiedniejszych państw świata w latach 60. Detroit produkowano prawie połowę samochodów, które produkowano w świecie. Singapur to jest takie miejsce, gdzie nawet wodę trzeba eksportować, bo nie ma pitnej wody. Tam była nędza, tu było bogactwo. W Detroit doszli do władzy politycy nieodpowiedzialni lewicowi, którzy uważali, że dobrobyt to jest coś, co będzie zawsze. Rok temu to miasto ogłosiło nieskutecznie upadłość. Jest po prostu zdewastowane, prowadziło taką politykę otwartości na imigrantów. Tam przyjmowano z pełnym socjalem właśnie wszystkie mniejszości, jakie tylko były. Miasto wyludniło się. Jest największa przestępczość w Stanach Zjednoczonych, jedna z największych przestępczości na świecie. To jest przykład, jak przez 50 lat można zrujnować fantastycznie funkcjonujące miasto, na które pracowały pokolenia, i odwrotny przykład, dobry przykład. Kiedy założyciel Singapuru postanowił, ten, który zbudował to państwo, w tym roku zmarł, postanowił na najlepszy wzór wydźwignąć to państwo. Dzisiaj jest jednym z najbogatszych państw świata. Obywatele Singapuru zarabiają najlepiej na świecie.
Wprowadzono zasady wolnego rynku, te, które pozwalają tym przedsiębiorczym, a trzeba pamiętać, że Polacy są jednym z najbardziej przedsiębiorczych narodów. A wykorzystali swoje położenie geopolityczne, tak samo jak Polska. Mamy fantastyczne położenie geopolityczne, które jest z jednej strony zagrożeniem, jeżeli chodzi o imperialne ambicje co niektórych watażków, ale możemy to wykorzystać. Nie musimy wcale podkulić ogona i słuchać tych, którzy z workami z pieniędzy przekupują naszych polityków. Nie musimy. Możemy to zmienić, bo my jesteśmy bardzo dumnym, dzielnym narodem. Potrafiliśmy utrzymać to miejsce na ziemi, potrafiliśmy doprowadzić do rozkwitu nie tylko naszej kultury, ale naszego państwa. Nie wiem, czy wiecie, na przykład Amerykanie, ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych inspirowali się właśnie tymi doświadczeniami polskimi. Polskimi doświadczeniami. O tym się nie mówi, bo my w Polsce nie mamy, zapomnieliśmy o naszej tradycji. Ale wracając do Singapuru, prawo, bardzo surowe prawo, ale respektowane. Jeżeli tam polityk przyjąłby, gdyby tam przyjęcie korupcyjnej propozycji oznacza absolutną śmierć polityczną danego polityka. U nas niestety brak odpowiedzialności. I jeżeli nie zmienimy tych zasad funkcjonowania w polityce, ja życzę wszystkim kolegom, żeby dostali się do Sejmu, żeby ze swoimi szlachetnymi ideami trafili, mogli je realizować poprzez proces legislacyjny. Życzę im też pewnej kultury politycznej. Agresja i wydłubywanie oczu nie jest najlepszym sposobem na ucieranie wspólnego stanowiska. Ale mam nadzieję, że te dobre intencje pozwolą na jedną rzecz, bo największym problemem dzisiaj Polski jest biurokracja. Każdy słaby rząd, słaba klasa polityczna powoduje, że ulega przed presją imperium urzędniczego. Dzisiaj Polską rządzą urzędnicy, żadni politycy, oni są za słabi, oni się trzymają kurczowo stołków i tylko i wyłącznie są zajęci walką ze sobą. Dziękuję, przepraszam, że nie mogłem poruszyć wątków z uwagi na brak czasu, tych, którymi zajmuję się i chciałbym się zajmować. Ale w związku z tym, że jestem osobą publiczną, to Państwo, mam nadzieję, że śledząc moją walkę o kwestię chociażby zachowania podstawowych wartości w życiu publicznym, w życiu społecznym, będziecie mogli je ocenić. Dziękuję.
Dziękuję. Drodzy Państwo, to jest koniec naszej debaty. Chciałbym podziękować naszym gościom za uczestnictwo w debacie, za bardzo aktywne uczestnictwo, za mądrą i kulturalną dyskusję, a młodym za to, że wysłuchaliście tych, na których 25 października możecie oddać głos. Organizując debatę, chciałem, byście poznali chociaż część tych ludzi, którzy startują, i byście poznali ich zdanie na temat uchodźców. Jedno ze wielu zdań, Na które będą się opowiadać bądź opowiadać o nich w Sejmie. Dla nas to bardzo ważne i mam nadzieję, że dla Was też. Bardzo dziękuję. Tylko przypomnę, byli z nami dzisiaj.